Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z gry Mount & Blade Warband. I tak, co tu robiliśmy? W poprzednim odcinku złapaliśmy wróbla. Oto ciekawe, zapraszam do obejrzenia. To jest tak, nie robiłem tego pod koniec odcinka, więc w miarę ujdzie, mniej więcej w środku, a nawet jeszcze trochę wcześniej, więc zapraszam do obejrzenia, może się spodobać. Chociaż też nie wiem, to był tylko bandyta w końcu. Dobra, co ja chcę w tym odcinku zrobić? Aha, zakończyliśmy na tym, że zabraliśmy od króla Harlausa. Dalej nie umiem wymówić tego. Dziwne, dobra, nieważne. Zadanie, żeby zebrać podatki z Dhirim. No to co, po prostu to zrobię. Zbierz podatki, jak nakazał król. Ignoruję, kontynuuję, wiadomo. Nie jestem tak miły, ja chcę hajs. A jest ważna rzecz, w poprzednim odcinku także to dwa razy na turniej trafiliśmy, chyba dwa. To już będzie czwarty, trzeci czy czwarty, chyba trzeci odcinek, w którym mamy pokój. Co no niezbyt mi gra, ponieważ odcinki trochę nudniejsze. Ale no, macie walkę z wieśniakami. Pałujemy wieśniaków, bo są nieposłuszni. No co, taki, można powiedzieć, taki system. I to nie będzie zbyt wielką pomyłką, tak? Takie czasy. Dobra. Oczywiście ogłuszony, czy ktoś jeszcze był? A to wszyscy. No spoko. Kontynuuję zbieranie, potem do króla Harlausa. Jakoś tu idzie. Sporo tych denarów idzie, sporo. Ciekawe, ile to będzie. 2,5 tysiąca, właściwie nie aż tak dużo, jakbym chciał. Dobra, teraz króla, a tutaj jest, dobra. Więc szybko do niego, dzień dobry, zadanie. 500 denarów w kieszeni, jakiś on jest wspierający dalej. Co by tu zrobić, tak? Tak, skoro nie dostaliśmy od niego żadnej dodatkowej misji. W ogóle te prawen tutaj mnie irytuje. Wolałbym, żeby było po stronie Swadii. Ale w zamian ma tutaj dwa zamki od kogo? Od Rhodoków. Ale no Nordowie tutaj. Ten zamek chyba powinien należeć do Swadii.
I to wszystko. No i te prawen. Tak niespecjalnie mi to pasuje, że to jest tak jak widzicie, ale w tej chwili chyba na to nie poradzę. Tutaj jest inny hrabia. Oczywiście sobie do niego o zadanka spytam, ale nie ma nic. Trudno się mówi. Dobra. Ja chcę walkę, ale nie ma. W takim razie, tak jak w poprzednim odcinku, do Verhegu poganiamy trochę tam bandytów. Sułtanat i Kanat w wojnie sąsiadują ze sobą. Bo sułtanat to jest tu, tu jest Kanat. To, że ze sobą i rywalizują, to jest dość normalne. Dziwi mnie to, że tu są Nordowie i te tutaj miasto jest od Nordów, ale prawdopodobnie któryś z lordów zdradził. No i mamy taki placek. 1700 denarów. Opłata za najemników to jest 500. To jest 1/3 mojego żołdu, znaczy żołdu mojego oddziału. To nie jest za wiele, wolałbym, żeby było więcej. Ale uznam, że to mi wystarczy, bo zaiste, mając jeszcze faktorię, to w czasie pokoju zdecydowanie jest to wystarczająca zapłata. Właśnie, szkoda, że nie ma takiego systemu. Jakim cudem? Co? Szkoda, że nie ma takiego systemu, że na przykład w czasie wojny ta opłata za najemników jest większa. Albo na przykład jeszcze im dłużej jestem takim najemnikiem, to jak zaś zwiększa się zapłata. Tutaj mamy dezerterów, w ogóle aż 50. Nordyckich szkolonych piechurów, więc no tutaj Nordowie sporo walk musieli przeżyć, skoro aż dezerterów taka ilość się pojawiła. I oczywiście dezerterów karamy, żeby był przykład także dla moich ludzi. No, tylko teraz jakoś tutaj wejść, sobie postrzelać przy okazji. A nuż któregoś trafię. A, nawet jakbym trafił, to jest tarcza. No trudno się mówi. Teren niezbyt przyjazny dla konnicy. Ale chyba ujdzie mimo wszystko w tłoku. Jak widzicie, konnica dosłownie zmiażdżyła ich tutaj. No co, wszyscy ciężko zbrojni. Szczególnie ci zbrojni rycerze. Właściwie to jedyni tacy ludkowie, których mam, tak? Właśnie, jedna rzecz mnie interesuje. Czy nie przeszkadza wam to, że wyskakują te zielone powiadomienia o tym, że no ktoś został zabity i tak dalej? Bo to jest przydatne ogółem w rozgrywce, bo jak widzisz, że jest dużo tych zielonych okienek, to wiesz, że Na spokojnie wygrywasz tą bitwę, ale no z drugiej strony to zasłania sporą część ekranu. Ja będę musiał poszukać, czy da się to jakoś zmniejszyć, czy jakoś tak. Może jakoś się da. Chociaż nie przypominam sobie, żebym widział coś takiego, taką opcję. Bo no pół ekranu praktycznie idzie w odstawkę. Ale dobra, tak, nic nie mogę sobie, przynajmniej nic sensownego nie mają, co mógłbym sobie wziąć. Ja mam sporo renomy, mam wrażenie. Mój honor to jest 10. Mało, ja chcę więcej. Mam dużą reputację zdecydowanie, bo aż ponad 500. Z tego co wiem, zwykli lordowie mają po 400, 500, zaraz zobaczymy. Zresztą królowie mają już po 1000 coś. Tak, morale oddziału są na plusie zdecydowanie. Moje relacje w konkurach mnie nie interesują. Stosunki z frakcjami też niespecjalnie. Tak, lista znanych władców wedle pokrewieństwa. Tak, król na wysokim miejscu. No i tutaj hrabiowie, jakiś bojar też, którego pewnie wypuściłem, czy król. Czego on nie lubi? On jest królem tych wagierów chyba. To ciekawe, ciekawe. I tutaj ktoś mnie nie lubi, ale Lemontever jest aż na minusie. Ciekawe dlaczego. Dobra, co ja chciałem? Morale oddziału, oczywiście wszystko na plusie, tylko oddział odejmuję, ale na razie to nie jest problemem. Finans, nie finanse. Raport dotyczący postaci, tak. Moim jedynym przyjacielem jest król Harlaus. To jest spoko, mam niskie prawo do rządzenia, ale bardzo mnie ono nie interesuje, w sumie wiele się nie dzieje. Tak, jak tutaj sobie informację dam w postaci, jak tutaj sobie skoczę na... To są królowie, tak, to jest Wagierów król. Mają renomy po 1300. Znaczy między 1300 a 1400, ale nikt nie przekracza tych 1400. Pewnie ktoś też to zrobi, ale bardzo to nikogo nie interesuje. Tak, i teraz hrabiowie tutaj są i patrzcie, oni tutaj mają 200, w ogóle tutaj ktoś ma 1000, ale ogółem trzymają się, gdyby tak średnią dać, to pewnie nie przekroczyłaby 500. Gdzie ja sam już przekraczam te 500, więc jest spoko. Ale najlepszy miał blisko 1000, to tutaj trzeba to pamiętać. Tak, to sobie oddam im. Znaczy nie chcę, żeby moi ludzie spożywali nieświeże posiłki właśnie. Worek solą. 80 denarów tylko za jeden zapłaciłem.
Więc to naprawdę niewiele. Oblegają Narrę. Narra jest tutaj. Co oni tutaj oblegają pewnie? O, okręt korsarzy. O. Dzień dobry.
That's a nice head you have on your shoulders.
Nocna potyczka. Jakaś musiała być. Sporo ludzi musiało wczytać, widzę. Nie wiem, ile dokładnie maksymalnie w bitwie może brać udział. To, co tutaj jest, to wczytało jakieś... Nie sądzę, że więcej niż 50. Z drugiej strony także pewnie mniej niż 50, to tak właśnie Desiawi dostała. Ten już tutaj mi nic nie rzuci nikogo. W nikogo znaczy. Globerwałem. Oni tutaj wszyscy mają zbroję. To jest tak, teoretycznie jakbym gdzieś jeńców złapał jakiś, to korsarzy warto brać. Takich brać bez awansu. Lepsi niż zwykli rekruci, przynajmniej tak wyglądają. Co wszyscy mają zbroję. Zresztą to, że mają zbroję, to było wiadomo od dawna, nie? Ale na początku gry w końcu warto przyjechać. Tak jak w sumie to zrobiłem, gdy expiłem. Są odcinki z expienia, to właśnie tutaj przyleciałem i tutaj expiłem, że przyjechałem. Całą moją kompanią. Bo no, tutaj przeciwnicy są otwarci, ale tutaj można zdobyć lepszy sprzęt na początek i ogółem inne przydatne rzeczy. Właśnie, przydałyby mi się jeszcze koniki, a koniki nie jestem... A nie. Wygrałem przecież. Gdzie ja koniki znajdę? Koniki pewnie, żebym chciał znaleźć, to bym musiał pójść tam poganiać bandytów na sułtanacie. A, tutaj wszyscy na awans się idą. Mieliśmy 1700 dochodu, więc praktycznie do 2500 możemy spokojnie to podnieść. Wtedy mamy pierwszego sierżanta. Wtedy powinniśmy złapać solidną ilość, nie, około 1000 dochodów powinniśmy mieć. I tak, tutaj Lezalit awansował, więc inteligencja, opatrywanie ran, jeszcze pierwsza pomoc. Są bardzo ważne im umiejętności, więc jakiś taki chirurg, no nie? Gość, który będzie leczył, jest dość ważny. I to właśnie Lezalit. A Lezalit jest naszym wojownikiem także. Potężny cios bardzo wysoko, ale kogo to interesuje? To jest okręt korsarzy. Sądzę, że zaczekałbym na dzień, zanim go zaatakuję. Ja widziałem bitwę jakąś.
Ale już nie widzę. Dobra, Rivaheg. Tutaj jest turniej. To sobie też dołączę. Ale najpierw sprzedam tutaj sól. Patrzcie, po 200 idzie. No i to jest zarobek solidny. 600 denarów otrzymuję. Za więcej chyba nie kupiłem tej soli, więc tak dostaję więcej denarów niż kupiłem soli za nie. Dodatkowo jeszcze dwa niewyrobione jedwaby. Bardzo dobrze. Tak, dołączę do turnieju oczywiście. Tutaj jest turniej także z... O, także z lancami. Proszę bardzo, dostał. I teraz ty także dostałeś. No, turnieje to nie są dla mnie wyzwaniem specjalnym, ale patrzcie, sprawność. Sprawności jak rosną, to jest dobrze. Warto mieć wysoko sprawności różnej broni. Mimo że na przykład broni dwuręcznej, no raczej nie używam, ale to, że mam sprawność wysoko, to znaczy, że gdy na przykład będę potrzebował jej użyć. Nie sądzę, że to nastąpi, ale no jak będę potrzebował, to będę umiał. Już wyższe obrażenia będę z tego klepał. Tutaj był miecz dwuręczny, ćwiczebny. Gościu, jak ty załatwiłeś tego z miejsca? Widzieliście to? Gość z lancy załatwił gościa z sztyletem. Interesujące. Mam siekierkę. O, idę tutaj pomóc. To był chyba solidny błąd, albo nie. W ogóle gdzie moi ludzie się podzieli? Dobra, trzeba było iść od razu na niebieskich. Dobra, wielka bitwa. Ech, poszło. No tak, turniej dla mnie nie wyzwaniem, tak. Nie się dziwię, że moi ludkowie tak... Aha, walczę z samymi najemnikami. To wiadomo, że dostałem z lancy. Nie było to zbyt wymagające. Tylko Problemem jest to, że tu jest łucznik. To jest tak, sprawność z łuk, strzelania z łuku w tej chwili nie jest mi już konieczna specjalnie. W końcu zamierzam przestawić się na kuszę, ale tej kuszy jeszcze nie posiadam. Tak. Dostał. Muszę w końcu się ogarnąć, tą kuszę znaleźć. Ja chciałbym od razu złapać jakąś konkretną. To jest chyba normalne, że jak chcę coś, to chcę, żeby to było konkretne. W ogóle dwóch łuczników przeciwko dwóm mieczom. Tak. To mój gość tutaj będzie atakował, a to w ogóle siostra miecza. Będzie atakowała i o proszę bardzo, ona zniszczyła, dopadła drugą siostrę miecza. <laughs> Walka sióstr, no niedobrze. O, dostałem. Znowu dostałem. A nie pamiętam, nie zauważyłem, żebym zadał jakieś obrażenia. Znowu lance na niskich prędkościach. Nie, dobra, udało się trafić. To jest w ogóle siostra miecza także. Siostra miecza, a z lancy wali. Okej, odjechała. I dostała niestety twarz. To nie jest coś, co chciałem wiedzieć chyba. Dobra, broń. Aha, zobaczyłem szablę, patrzę, cięcie 44, to jest ponad 10, o 12 większa niż moja. Ale jest to dwuręczne dziadostwo. Niestety, dwuręcznych rzeczy raczej nie chcę używać, bo ciekawa tarcza. No, tarcza, używanie tarczy jest dość ważnym elementem mojej walki. No i to, że ogółem wolę broń jednoręczną. Woli broń jednoręczną, a mówi o szkoleniu broni dwuręcznej. No co, turniej i tak dalej piechotą nie łażą. Tak. Przespaceruj się po ulicach. Tak, zauważyłem, że mam ponad 10 tysięcy denarów. Więc dobrze by było złapać mistrza gildii i postawić sobie tutaj faktorię.
Aha, dobra. Czyli tutaj nie mogę, choćbym chciał. W takim razie, jestem Rivahegum. Tutaj jest okręt korsarzy. Jest dzień. Ludzi sobie awansują. Chociaż nie ma wielu awansów, to chyba podjadę skasować ten okręt. No czemu by nie? Ja zastanawiam się, czy warto. Z drugiej strony, bo jak zauważyłem, przy okręcie zawsze sporo tych korsarzy się kręci, nie? Też to zauważyliście pewnie. Może tego lepiej nie robić? Na przykład zatrzymać sobie okręt i takie polowania na tych korsarzy urządzać, będąc przy okręcie? No ja no. Aha, tuż nad głową. Tak, tak. Dostał. Ja go załatwiłem. Dostał. I ten dostał. Chciałem go trafić w łeb, ale skubaniec się rusza. Więc dostanie w brzuch i też padnie. Okej, moi ludzie tam poleźli. Znając jak to wygląda. Tam polecą, ich załatwią, a tutaj się zespawnią nowi. To jest głupie, nie? Tutaj już są, powinni od razu więcej się na przykład tutaj spawnić. Jak zostaną wybici tutaj, to już żeby tutaj się więcej nie spawniło. W ogóle już chodzą na hita. Ale walka nie jest najprostsza. Chciałem to powiedzieć, no ale nie zauważyłem jakiegoś wielkiego problemu. Okej, umarli. Łucznictwo ponad 200, bardzo miło. Teraz jedno co chciałbym to... Czy mogę tutaj okno postaci? Czekaj, czekaj, czekaj. To by... Nie, chyba nie mogę. Nie bardzo jestem pewien, które to jest okno postaci. Będę musiał zobaczyć na szybkim dostępie. No i kiełbasa. Co dzisiaj jemy? Jemy kiełbasy. No tak, patrzcie, to jest dużo korsarzy. A zobaczę, czy ich poganiam. Tylko ludków awansuje. Proszę bardzo. Tak, postać. Mam broń jednoręczną, no już 250 będzie. Chciałbym wbić 300.
Aha, ci korsarze tu uciekają, mają ucieczkę w genach, widzę. Dobra, olewam ich. Jak skoczę na informacje przy frakcjach, przy Królestwie Swadii, rozejm się kończy. Z Kanatem Kagerskim jest szansa na jakąś bitwę. Właśnie, rozejm poszedł. Więc już jest szansa na to, że zaczną się tłuc. A jakby nie patrzeć, wciąż jestem najemnikiem Swadii. Tak. W ogóle z Królestwem Nordów prawdopodobnie zechcą walczyć, więc w Królestwie Nordów w tej chwili nie warto stawiać faktorii. Ale tutaj kolejny turniej. Najpierw idę na ulicę. Bardzo zamek można obejrzeć. Jestem właśnie w tej chwili ciekawy, czy przy oblężeniu będzie taki sam? Nie, nie będzie taki sam. Czekaj, to on? Nie, to jest handlarz końmi. Handlarz końmi ma jednego kunia tylko. Tu jest mistrz gildii. Produkcja. Dzień dobry. Farbiarnia. Prawie 600 denarów. Spoko. I tak, tutaj jest turniej. Więc wiecie co, ja na tym zakończę ten odcinek. To w ogóle sobie sprzedam. I no, w następny odcinek zaczniemy od tego turnieju, a potem się udamy już do Królestwa Swadii tak całkowicie i zobaczymy, czy może lordowie już mają jakieś zadanka dla nas. Bo to byłoby przydatne, tak sądzę przynajmniej. Tak. Dobra, więc tak. Co do tego odcinka to byłoby na tyle. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu, komentarzy, jak coś się nie podobało na przykład. Gdybyście napisali, to mógłbym to po prostu poprawić. No i co? I to byłoby na tyle, więc dziękuję Wam za uwagę i cześć.